Witajcie, dzisiaj opowiem Wam o czymś, co zaskoczyło mnie niesamowicie, czyli o prawteinach. Prawteiny to tak bardzo, bardzo w skrócie kakao i zioła. Byłam ich bardzo ciekawa, a wygląd, smak i zapach był dla mnie całkowitym zaskoczeniem. Prawtein to tak naprawdę suplement diety. Ale jak wiecie, suplementy diety zazwyczaj są w kapsułkach, w proszkach, w płynach, w syropach. A tu zupełna niespodzianka. Jest to kakaowa pasta, bardzo smaczna, lekko słodka, z ziołową nutą. To dla mnie po prostu jest rewelacja. Niestety maksymalna dawka to sześć takich małych łyżeczek espresso dziennie. Ten produkt świetnie zastępuje słodycze i ogranicza apetyt na nie. Kiedy mam ochotę na coś słodkiego, to po prostu idę do kuchni i zjadam jedną łyżeczkę, pamiętając o tym, żeby nie przekroczyć sześciu dziennie, ale zazwyczaj wystarczają mi trzy łyżeczki dziennie tego specyfiku. W ten sposób zaspokajam moją ochotę na słodycze, jednocześnie dostarczając sobie odżywczych składników. A tych w prawteinach jest naprawdę bardzo dużo. A teraz opowiem Wam trochę o tym, jak powstaje to czekoladowe cudo. Podstawą są suszone na słońcu ziarna kakao, następnie mielone na gładką masę z odpowiednio dobranymi składnikami. Tymi składnikami są zioła, ekstrakty z młodych pąków roślin, ekstrakty z alg, olejki eteryczne, naturalne słodziki i inne unikalne substancje w zależności od rodzaju prawteina. Nie zawierają natomiast konserwantów, sztucznych barwników, stabilizatorów i innych niepotrzebnych wypełniaczy. Firma przygotowała wiele rodzajów prawteinów w zależności od potrzeb organizmu. Ziarna kakao już same w sobie są bogatym źródłem witamin, minerałów, fitoskładników, białek roślinnych i antyoksydantów, a także naturalnym źródłem magnezu i siarki. Algi morskie są również bogate w białko, nienasycone kwasy tłuszczowe, witaminy i minerały. Natomiast ekstrakty z pąków roślin uzupełniają skład prawteinów o substancje aktywne, które roślina wykorzystuje do wzrostu. No i teraz, w zależności od przeznaczenia danego prawteina, dodawane są do nich jeszcze odpowiednie olejki eteryczne, zioła i inne składniki roślinne. To jest oczywiście bardzo skrótowo, a skład dokładny możecie sobie przeczytać na stronie, do której link podam w opisie lub w komentarzu do tego filmu. Ja aktualnie w domu mam cztery rodzaje prawteinów, które używamy wszyscy troje, czyli ja, mój mąż i nasz syn. Pierwszy, o którym Wam opowie-, opowiem, to jest PRAWTEIN Kids. Jak sama nazwa wskazuje, jest to prawtein przeznaczony dla dzieci i tutaj w składzie znajdują się oprócz podstawowych składników między innymi również burak czerwony, pokrzywa, jagody, aronia, aloes, różne rodzaje, różnego rodzaju oleje. Nie sposób wszystkich wymienić, tak jak mówiłam, odsyłam Was do strony. Jest to bomba witaminowa, zawiera wszystkie aminokwasy, mikroelementy, kwasy tłuszczowe omega, stanowiące wsparcie dla młodego organizmu. Mój syn zajada je ze smakiem mimo ziołowego posmaku. I to jest rozwiązanie dla tych dzieci, które mają problem z połykaniem kapsułek albo z wypijaniem syropów, które nie zawsze są smaczne. Tu jest dwa w jednym. Pyszny smak i wsparcie dla organizmu. Drugim prawteinem, o którym chcę Wam opowiedzieć, jest Move It. Move It, y, używa mój mąż, który bardzo intensywnie trenuje, y, ćwiczy na siłowni, jeździ na rowerze, biega, więc jego stawy są dość mocno obciążone. A ten właśnie jest zalecany dla sportowców, bo, y, oprócz tego, że, y, właśnie chroni stawy, to jeszcze dodaje energii. Jest zalecany właśnie, y, przy jakichś problemach ze stawami, z chrząstkami, z mięśniami, przy uszkodzeniach różnego rodzaju, a także przy reumatoidalnym zapaleniu stawów. Kolejnym jest, y, prawtein, który ma nazwę Miracle. Miracle, czyli cud. Ten prawtein działa na organizm odkwaszająco i harmonizująco. Zawiera wszelkie niezbędne mikro i makroelementy wspierające organizm kompleksowo. I ostatni, o którym Wam opowiem, to jest Carbon Elixir.
Ostatnio wiele się mówi o węglu aktywnym, o cząsteczce C sześćdziesiąt i tu właśnie można ten węgiel aktywny znaleźć. Ja nie będę Wam teraz mówić, co węgiel aktywny robi dla organizmu. To jest zupełnie temat na zupełnie odrębny odcinek, ale właściwości tego prawteina to oczyszczanie organizmu i przypływ energii. Ja go jem, gdy wracam z pracy po południu i potrzebuję jeszcze trochę pobudzenia, aby dać radę funkcjonować jeszcze do wieczora. Natomiast na ostatnim festiwalu BEWIT pani, której nie pamiętam, jak się ta pani nazywała, ale ona opowiadała, że ten karbon eliksir zażywa od dłuższego czasu i odzyskała naturalny kolor włosów, czyli jej włosy odsiwiały, że tak powiem. Nie farbuje włosów, ale nie ma też już siwych. Tak naprawdę opowiedziałam Wam bardzo skrótowo o tych produktach. Pokażę Wam jeszcze tylko, jak tą to ma konsystencję. Wszystkie mają konsystencję podobną. Jest to taka pasta. To jest akurat karbon eliksir, więc on jest całkiem czarny jak węgiel. Natomiast te pozostałe są brązowe. Jaśniejsze, ciemniejsze, ale w kolorze kakao. Aby się dowiedzieć dokładnie więcej o tych produktach, możecie zajrzeć na stronę, do której link Wam tutaj podrzucę. Przeczytajcie sami, sprawdźcie i napiszcie, co o tym sądzicie. sądzicie. A może już próbowaliście któregoś z tych prawteinów, które wymieniłam, albo z jakichś innych. To będzie mi bardzo miło, jeżeli podzielicie się swoją opinią tutaj pod tym filmem. I nie zapomnijcie zasubskrybować, polubić, polajkować, zostawić serduszko i komentarz. Będzie mi bardzo miło, a daje mi to wtedy motywację do dalszego nagrywania filmów, bo widzę, że kogoś to interesuje. Do zobaczenia, hej!